Debata była bardzo ciekawa i rozmawialiśmy i o aspektach technologicznych, i o zachowaniach klientów, i o kwestiach regulacyjnych. A to, co dla mnie najbardziej interesujące i obiecujące w dystrybucji ubezpieczeń, no to rosnąca rola banków. Podkreślałem to, jak z naszej perspektywy banki dobrze radzą sobie z obecnymi wyzwaniami, jak bardzo istotna jest synergia pomiędzy bankiem i ubezpieczycielem. I to potwierdzają nasze wyniki. PKO Ubezpieczenia rozwija się bardzo dynamicznie i spotkało się to również z zainteresowaniem ze strony innych osób, bardziej osadzonych w środowisku sprzedażowym agencyjnym, multiagencyjnym, bardziej tradycyjnym podejściu do dystrybucji ubezpieczeń, ale wszyscy zmagamy się z podobnymi wyzwaniami. Myślę, że te doświadczenia z branży bankowej, które my implementujemy w obszarze ubezpieczeń, są z zainteresowaniem obserwowane przez kolegów i koleżanki z branży. Bardzo ciekawy kongres, bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj. Już po raz kolejny PKO Ubezpieczenia jest partnerem części ubezpieczeniowej. No nie ukrywam, że chętnie w przyszłym roku chciałbym zawalczyć o kolejne nominacje i być może jakąś nagrodę wreszcie. Kongres bardzo fajny, ciekawy, z dużym udziałem osób ważnych, które kształtują polską branżę finansową, także dobrze jest być tutaj.